Witam Was wszystkich w moim trzecim odcinku podcastu R G B, czyli podcastu, który jeszcze tak naprawdę nie ma takiego oficjalnego rozwinięcia tego skrótowca. Moje, moje takie na poczekaniu wymyślone, wymyślone rozwinięcie to było rozkminy, rozterki graficznego brudnopisu, brudnopisa, bo jak chodzi o osobę, to raczej końcówka A powinna być. No taka była moja rozkminka, natomiast na razie jeszcze zostawiam to jako takie nieoficjalne rozwinięcie. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o tym, o temacie, który jest często zadawany, poruszany w komentarzach, na przykład na live'ach na TikToku, gdzie tam głównie prowadzę swoje transmisje live, czyli jak być, jak rozpocząć swoją przygodę z grafiką, jak rozpocząć swoją przygodę w byciu takim, no po prostu samowystarczalnym freelancerem. To jest temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć i chciałbym was przeprowadzić przez wszystkie tak naprawdę etapy tego, jak po prostu się rozwijać jako freelancer i od czego w ogóle tak naprawdę zacząć, jak zbudować swoje pierwsze portfolio. Więc ten odcinek na pewno będzie, wydaje mi się, że dotychczas to będzie najbardziej wartościowy odcinek i dotychczas wydaje mi się, że to będzie najdłuższy odcinek, więc osoby, które są zainteresowane tematyką, zachęcam do sięgnięcia po jakiś popcorn, jakieś przekąski, jakąś herbatę. Ja sobie wezmę yerbę. A tu możecie w tle podziwiać mój piękny projekt Goose Logistics. Um, yeah, I'm, I'm from British. Yeah. Uuu, argentyńska yerba. Mega taka cierpka, ale ze słodzikiem bardzo w pytę wchodzi. Tak, zaraz coś napiszę, że to jest profanacja, że piję yerba mate ze słodzikiem, ale inaczej nie piję ziół. Herbaty też nie lubię bez słodzika, więc yerby mate też nie lubię bez słodzika. No. Ale dobra, przejdźmy do głównego tematu. Zaczniemy w miarę tak chronologicznie, czyli wyobraźmy sobie, stwórzmy sobie postać na początek tego podcastu. Tą postacią jest Wojtek lat osiemnaście, Wojtek lat dziewiętnaście, gdzie już jego ta świadomość, powiedzmy, jest trochę wyższa niż rówieśników i on już uznaje, że on chce robić grafikę, że to jest jego zajawka, że to jest coś, co wiadomo, im prędzej, tym lepiej, ale no przyjmijmy, że w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat ktoś doznaje takiego oświecenia, takiego um, takiego przebłysku, że hej, ja chcę robić grafikę, tylko nie wiem, od czego zacząć, więc co Wojtek według mnie, co ja bym zrobił na miejscu Woj- Wojtka w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat? Chodzi ta osoba na pewno jeszcze do szkoły. E, ja miałem o tyle łatwiej, że do tej szkoły już nie chodziłem, dlatego że zaprzestałem edukację szkolną i poświęciłem się w stu procentach e, projektowaniu graficznemu, więc tak, jestem w stu procentach samoukiem. Natomiast yy, nie jest to obowiązek, nie jest to wymóg, żeby szkołę rzucić, że tak powiem, na tak wczesnym etapie. Natomiast yy, co bym na pewno zrobił na miejscu takiego Wojtka? Na pewno skupiłbym się na tym, żeby poza tym, poza tą nauką, którą mam w szkole, pytanie, czy też jest ta osoba na kierunku graficznym, czy na jakimś innym, ale załóżmy na poczet tej, tej historii, że to będzie totalnie najtrudniejszy scenariusz, czyli nie wiem, jest jeszcze na jakimś przedmiocie ścisłym, albo może nie ścisłym, ale załóżmy, że jest to jakiś tam, nie wiem, ja, byłem, ja na przykład byłem na energii odnawialnej na pierwszym roku, więc załóżmy, że to też jest energia odnawialna.
Na pewno skupiłbym się, żeby po pracy rozwijać się prywatnie. Rozwijać się w zakresie mm, po prostu dodatkowej edukacji. Czyli po pracy zamiast sięgać za konsolę, za PlayStation, za gierkę w LoLa, za gierkę w C S A, skupiłbym się na tym, żeby przeczy- przeczytać parę książ- parę stronek, parę stron książki związanej na przykład, związanej, związanej na przykład z projektowaniem graficznym. Taką książką, która od razu mi przychodzi na myśl i mega mocno popchnęła moją, no powiem wprost, karierę do przodu. Była to książka o nazwie Logo Design Love, autorstwa Davida, Davida Aireya, bodajże, jeśli pamiętam, jeśli przekręciłem imię i nazwisko, to, czy imię bądź nazwisko, to przepraszam, ale wydaje mi się, że to był David Airey. Airey, Airey, jakoś tak. Mega ta książka tak naprawdę wyjaśniła mi, czym jest to całe projektowanie komunikacji wizualnej, no bo ja głównie projektuję komunikację wizualną, ob, ob, ubieram, że tak powiem, marki w logo, w identyfikację wizualną. No i teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że czytacie sobie tę książkę, rozwijacie się, więc to jest, uważam, coś, co jest po części niezbędne, bo no mówię, ta książka jest totalnym game changerem, więc pozyskujecie wiedzę. Tą wiedzę możecie pozyskiwać nie tylko z tej książki, ale tą wiedzę możecie też pozyski- pozyskiwać z darmowych informacji, które są na YouTubie. Tą wiedzę możecie też pozyskiwać z płatnych informacji, które są w internecie. Czytaj kursy, czytaj szkolenia. E, nie są to rzeczy obowiązkowe. Ja na przykład powiem szczerze, że nie, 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 w swojej edukacji nie miałem żadnego droższego szkolenia, kursu niż za pięćdziesiąt złotych może. Najdroższy kurs, jaki kupiłem, to był na Domestice, który już kupiłem de facto bardzo późno, kiedy już nawet zdobywałem bardzo mocno klientów i zarabiałem fajne, uczciwe pieniądze. No i to wtedy kupiłem chyba swój taki pierwszy kurs na Domestice i zapłaciłem za niego chyba sześćdziesiąt sześć złotych, coś takiego. No to była jakaś tam przecena ta domestikowa typowo. Ale dużo mocno na przykład, bardzo mocno jeszcze jak zanim wszedłem na ten level, pułap takiego powiedzmy budowania świadomie tej marki osobistej, jak teraz na przykład na TikToku robię, i jeszcze zanim miałem ciągłość, taką naprawdę mega ciągłość zleceń, to, która w sumie i tak u mnie dość szybko się obudzi, obudziła, bo już tak naprawdę po dwóch latach, trzech latach to na pewno miałem mega ciągłość zleceń. E, tak, po trzech latach to na pewno, po dwóch tak mi się wydaje, ale po trzech to jestem przekonany. Mm, no to, no to yy, jeszcze zanim miałem tą ciągłość, to wtedy właśnie chwyciłem się za Skillshare, które też okazało się dużym game changerem. Pamiętam, że tam był taki kurs George'a Bokuły, George Bokua, George Bokua, tutaj on nie jest ani <laughs> Polakiem, ani Amerykaninem chyba, chociaż może jest Amerykaninem, kurde, nie pamiętam, ale jestem głupi, wychodzę na głupka trochę. Tak czy siak, jest to uważam bardzo dobry projektant, jeśli chodzi o głównie specjalizację w negatywnej przestrzeni. Jego projekty z, bazujące na negatywnej przestrzeni są naprawdę, naprawdę piorunująco dobre, piorunująco dobre. Więc osoby, które nie są zapoznane z twórczością George'a, Georga, Georgia, no to no, on wydaje mi się, że nie jest Amerykaninem, więc jego imię być może się inaczej wymawia.
to zachęcam, bo naprawdę jest to wybitny projektant. Jego pracę możecie znaleźć na, na Dribblu, na Behance, czy chociażby on pokazuje je też w swoim właśnie tym kursie na, na Skillshare. Więc koniecznie sprawdźcie ten kurs. Napiję się. Więc pozyskiwanie wiedzy to jest coś, co tak naprawdę nie ma jednostan- jednostajnej ścieżki, jednostajnej drogi, jednostajnego sposobu. Jedna osoba będzie więcej wyciągała informacji z kursów, inna osoba będzie wyciągała więcej informacji ze studiów, inna osoba będzie więcej wyciągała wiedzy z jakichś prywatnych one v one szkoleń, typu jeden na jeden jesteś z projektantem, który cię uczy na Meetsie. Nie ma takiej, że tak powiem, jednostajnej, sprawdzonej, najlepszej drogi. Ja akurat nauczyłem się wszystkiego samemu, porządkując sobie wiedzę z YouTube'a i ze Skillshare, ale będzie osoba, która będzie robiła ode mnie lepiej grafikę, a będzie na przykład pozyskiwała tą wiedzę z, ze szkoleń, albo ze studiów, albo one v one z ziomkiem na Meetsie, z innym projektantem. Więc nie ma takiej jednostajnej drogi. Ja wam mówię, jak ja to zrobiłem i jak w moim przypadku się to sprawdziło i być może jest wśród was osób oglądających jedna, jedna, dwie, trzy, cztery, dziesięć osobistości, osobowości, które będą czuły relację z tą samą metodą, która, która się sprawdziła w moim przypadku. Więc po to głównie nagrywam ten materiał. On nie jest dla wszystkich. On jest dla osób, które będą miały ten sam zainstalowany program, co ja. I tyle. Bo każdy z nas jest inny i każdy z nas ma inne sposoby do nauki. No. Więc to tyle, jeśli chodzi o naukę. Co dalej? Mamy, że tak powiem, wiedzę, mamy już tak, bo też musicie wiedzieć, żeby zdobywać swoich klientów, wy nie musicie być na tym samym poziomie, co, nie wiem, Patryk Hardzi, wybitny polski projektant. Nie musicie być na tym samym poziomie, co Sagi Haviv. Nie musicie być na tym samym poziomie, co George, Bo- George, George Bokuła. Nie musicie być na tym samym poziomie, co Dominik Grocholski, projektant graficzny z TikToka. Nie musicie być na tym samym poziomie, co ktokolwiek inny, żeby zdobywać klientów, bo nie ma jasno utartej granicy punktów, od którego możecie zaczynać pozyskiwać klientów. To tak naprawdę powiem teraz jak taka, jak taki trochę coach, ale to tak naprawdę siedzi w twojej głowie, kiedy ty chcesz zacząć zdobywać tych klientów. Bo możesz tych klientów zdobywać z amatorskim portfolio, składającym się z kilku projektów, chociaż ilość to nie do końca jakość, ale z trzech, mówiąc brzydko, ciulowych projektów i możesz zdobywać tych klientów. Wiadomo, nie będą to tacy klienci, których ja na przykład zdobywam, bądź jeszcze, nie wiem, jacyś inni projektanci, bądź inne biura projektowe, agencje projektowe, ale już możesz zdobywać klientów. I od właśnie takich klientów zaczynałem, ponieważ moje pierwsze projekty, które w zasadzie stworzyłem do portfolio, to były projekty mm, tak zwane fake it till you make it, czyli projekty, które były tworzone na poczet fikcyjnych briefów, na poczet wyimaginowanych briefów, to byłoby lepsze określenie, czyli Briefów, które były wymyślone, wygenerowane przez sztuczną inteligencję, przez jakieś skrypty, były wymyślone po to, żeby projektant mógł sobie stworzyć pod ten brief projekt, a następnie go po prostu najzwyczajniej w świecie umieścić w portfolio. Zobaczę, czy się nagrywa wszystko, ale nagrywa, więc jest wybitnie. Więc po to były te stronki. Ja stworzyłem sobie, nie wiem, trzy, cztery, pięć projektów takich do portfolio i tak naprawdę jak już miałem te cztery, pięć projektów stworzone, mm, ważne jest to, żeby każdy był w miarę do różnej branży, żeby już pokazać się na samym początku, że projektujecie do, do potraficie się dopasować do różnych estet-, estetyk, estetyki, do różnej estetyki, do różnej branży. Więc pamiętam, że miałem tam taki projekt Peacock. To był taki projekt, który to był, przedstawiał taki portal, coś w stylu Facebook, taki jakiś LinkedIn, coś takiego to było. Dalej miałem projekt typu Lions Code, czy to było jakoś Lions Gate, to się nazywało. To był projekt, który, to był jakiś software house. E, Lions Pets to chyba się nazywało, jeśli, jeśli mam być dosłowny. Miałem projekt e, o nazwie... Kurde, mega teraz szukam w głowie myślami tych projektów, ale no, to było, było tego trochę. E, więc ja tymi, z tymi projektami, że tak powiem, wyruszyłem na batalię o zdobywanie klientów. Próbowałem naprawdę szerokiej maści sposobów na zdobywanie klientów. To były rzeczy takie jak wysyłanie portfolio tych projektów, które stworzyłem do klientów mailowo i przekonywanie ich, że hej, wasza firma potrzebuje odświeżenia logo, bo jest przestarzałe. No, powiem szczerze, na jednego dnia napisałem około chyba sześćdziesięciu siedemdziesięciu maili. Co prawda były to maile napisane na zasadzie kopiuj wklej i tylko zmienione imię, imię, imię właściciela firmy. Ale no niestety nikt nie odpisał, albo odpisał to na zasadzie bardzo tak sceptycznie, że, że co ty mi tu gościu wymyślasz za tezę, że ja mam słabe logo, nie? Więc to były takie, to był taki feedback. E, więc odpuściłem tą metodę. Później z moimi projektami, które cały czas moją ekipą, którą wylewelowałem sobie, czyli moimi czterema, pięcioma projektami, Lions Pets i tak dalej, Peacock, wyruszyłem na grupki facebookowe, które okazały się, w ogóle w międzyczasie cały czas prowadziłem swój, swój, swój fanpage i Instagram, który obserwowała moja rodzina, paru znajomych, no jakieś tam losowe osoby, które gdzieś tam moją twórczość poznały. No i cały czas to prowadziłem, e, więc publikowałem często też na tych grupkach facebookowych już z profilu mojego fanpage'a, mojej, mojej strony na Facebooku. No i pokazywałem swoje projekty, pisałem zazwyczaj tą wiadomość w taki sposób, żeby już sama treść tej wiadomości do siebie, na siebie zwróciła uwagę. To znaczy nie pisałem tej wiadomości, tej, tego posta na tej grupce na Facebook w stylu: witam serdecznie, mam do zaoferowania usługi projektowo-graficzno-techniczne. Jeśli twoja firma potrzebuje logo dla firmy, to odezwij się do mnie.
Tak to nie wyglądało. Ja zawsze pisałem od razu z jajem. Jakby ja mam taką jedną zasadę w życiu, której się zawsze trzymam. Nieważne, co by się działo, nieważne w jakim miejscu byłbym w życiu, zawsze chcę być sobą. I jeśli ja jestem prywatnie osobą raczej z poczuciem humoru i z żartem, to nie chcę być w formie tego posta, być kimś, kim nie jestem, czyli nagle udawać biznesmena w garniturze pod krawatem. Sorry, to, że projektuję i robię rzeczy biznesowe, to nie znaczy, że jestem biznesmenem. Nie uważam się za biznesmena i nigdy biznesmenem nie będę i nie chcę być. Chcę być projektantem, najlepszym projektantem. To jest moja, moja wizja, albo najbardziej medialnym. Po prostu chcę być kimś w świecie projektowania. Tak, mała dygresja. Ehm, więc wracając do głównego wątku. Więc pisałem te posty zazwyczaj w jakiś luźny sposób, typu siemanko, e, jeśli twoja firma ma, jeśli logo twojej firmy zasysa, nie wiem, albo siemanko, jeśli e, twoja firma, jeśli grafik spierdolił twojej firmie wizerunek, no to no teraz wymyślam, to był taki, taki totalny freestyle, <laughs> ale, ale no generalnie zawsze pisałem to z, już z jakimś jajem, a zawsze wychodziłem z założenia, że jakość moich prac się obroni. I tak samo jest dzisiaj, kiedy na przykład mam wytatuowane pół twarzy, wyglądam jak brudnopis chodzący, to nadal jestem zdania, że jakość moich projektów po prostu jest moją wizytówką, a to jak wyglądam, dopóki te tatuaże nie zawierają jakichś obraźliwych haseł, negujących czyjeś, nie wiem, upodobania, preferencje, wierzenie, to uważam, że absolutnie złego nic nie robię. E, więc to znowu taka kolejna dygresja z mojej strony. Jakby ktoś się interesował, dlaczego mam tyle tatuaży. Po prostu lubię kontrowersje. Lubię być sobą i wyrażać siebie. E, ale wracając, no i tak właśnie publikowałem sobie te posty, te projekty swoje, pokazując swoje realizacje, logo, zawsze w jakiejś estetycznej, ładnej, prostej grafice, która ukazywała zazwyczaj znaki graficzne albo po prostu całe logo, bez jakichś mock-upów. No i to udawało się zdobywać tych klientów. Nie wiem, jak dzisiaj wygląda kondycja tych grupek. Wydaje mi się, że jest jednak ona gorsza, więc no niestety. Kondycja jest gorsza, więc może być ciężej zdobyć teraz klienta, ale wtedy to działało. Natomiast radzę nadal wam próbować, bo pamiętajcie, zdobędziecie jednego klienta, zrobicie go dobrze, on was, już szansa jest, że poleci. Nie ten, to następny zrobicie, on już was poleci. I tak dalej. To już jest potem efekt trochę takiej kuli śnieżnej. Więc u mnie to wyglądało tak, że właśnie zdobywałem tych klientów za pomocą tych grupek. Następnie, mm, w ogóle już taka znowu dygresja odnośnie tych grupek. Poznałem tam takiego, pamiętam, Jakuba i on był takim moim mega, mega długo klientem. On, kurde, ile projektów to on u mnie zamówił w ciągu, praktycznie co miesiąc to robiłem dla niego po jeden, dwa projekty logo, nie? Więc on tak naprawdę, wtedy pracowałem na stawce około tysiąca, tysiąca pięciuset złotych za projekt. To tak naprawdę od niego dostając po dwa projekty miesięcznie już miałem jakieś powiedzmy trzy tysiące złotych brutto, no bo odliczyć jeszcze podatek i Z U S. Ale no miałem już trzy tysiące złotych od niego wtedy, nie? Więc to były na, jak na moje początki gdzieś tam po roku pracy, bo to po roku pracy udało mi się wejść w współpracę z tym Jakubem, no to naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie, dobrze to wspominam ten okres, no i tyle mogę powiedzieć. Mega, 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 mega w porządku współpracę z nim udało się tworzyć. Oczywiście poza nim jeszcze miałem innych klientów, więc dodatkowo było bardzo fajnie, nie? Ale on był takim moim stałym pierwszym klientem, stałym, stałym, stałym.
Napiję się yerbki. Ugh. Dobra jest ta argentyńska w sumie. Z, tą, z tym słodzikiem jest mega smaczna. Okej, kontynuujmy. Co było dalej? Jakiś rok, dwa cały czas działałem na bazie tych grupek, potem już nawet trochę mniej postowałem na grupkach, a trochę liczyłem na takiego, nawet nie liczyłem, tylko to tak samemu siebie z siebie się zapętlało. Tu ktoś z polecenia przyszedł, tutaj mm, ktoś tam mnie znalazł na Facebooku, jakiś stary właśnie post na tej grupce sprzed, nie wiem, roku nagle i stwierdził się odezwie, bo widział moje prace sprzed roku, post znalazł na grupce, bo wiecie, to działa na Facebooku tak, że wpiszecie logo, coś tam, to wam wyskoczą wszystkie posty, gdzie ktoś użył frazy logo, więc później to już był taki efekt, po prostu zbierałem plony, które sobie zasiałem rok, dwa lata nawet wcześniej. Zaprojektowałem też na początku, trochę wrócę, bo o tym zapomniałem, a to był też dość istotny wątek. Tak naprawdę na samym początku działalności zaprojektowałem logo, jak i całą identyfikację dla gminy i miasta Nowe Skalmierzyce, czyli miasta, z którego się wywodzę. Jak to miało miejsce? Po prostu napisałem do burmistrza, nie mam znajomości, żeby też nie było, nie mam, to nie jest mój, nie wiem, wuja, ktoś z rodziny, nie znałem tego pana wcześniej, nie znałem burmistrza wcześniej, tak powinien chyba powiedzieć, z całym szacunkiem do burmistrza. Um, Napisałem po prostu wiadomość, chyba nawet nie do niego bezpośrednio, a do, nie, do niego na fanpage'a, na fanpage'a burmistrza, że, że, że jestem początkujący, że chcę coś zrobić przełomowego, że chcę zaprojektować logo, że inne miasta mają, Nowe Skalmierzyce nie mają, ja mogę zrobić całkowicie za darmo, jedynie za rozgłos, za gdzieś tam publikacje w gazecie i w internecie i tak dalej. No i to też był na pewno taki coś, co przyczyniło się do zdobywania gdzieś tam pierwszych swoich klientów, no bo pisały o tym te, te regionalne wszystkie gazety. Ale to już tak wracając do tych początków, trochę tak skaczę, przepraszam najmocniej. No a później właśnie były te, te grupki i tak dalej, te wysyłanie tego sześćdziesięciu maili. No i wracając do, teraź-, znaczy do teraźniejszości w tej historii, czyli współpraca z Jakubem, ee, współpraca z Jakubem, e, no i co dalej było? Dalej była taka sytuacja, że ja już czułem troszeczkę takie, taką trochę stagnację, że nie rozwijam się, że ten sposób pozyskiwania klientów jest mega taki chaos, chaotyczny, że to nie jest żaden marketing, że to jest trochę taka gra na farta. No i gdzieś tam już wcześniej dawała mi sygnały moja kochana mama, którą pozdrawiam z tego miejsca, że hej, załóż sobie tego TikToka, weź sobie prowadź tego TikToka. Eee, załóż sobie tego TikToka, a ja mówię, no nie, no, no ja nie będę się wydurniał, no nie będę dodawał filmików jak tańczę, albo wiesz, no byłem takiego zdania, że TikTok to tylko do takich rzeczy służy. No i pamiętam, że dobra, przełamałem się, założyłem, mówiłem o tym chyba gdzieś tam już w pierwszym odcinku podcastu R G B. Założyłem tego, tutaj powiem tak w skrócie, założyłem TikToka, dodałem pierwszego TikToka, gdzie tam nagrałem siebie i napisałem, że projektowanie logo to kwestia pięciu minut. No i potem obaliłem ten mit, pokazując, że, że pokazałem wypełnione swoje dokumenty projektowe, ile tam jest koncepcji odrzuconych, ile tam jest szkiców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No i to się wybiło, gdzieś tam pamiętam parę zapytań dostałem, no i mi się taka lampka pojawiła, że hej, no to po prostu, mówiąc brzydko, kurwa działa. No i zacząłem tego TikToka prowadzić, wkręciłem się w to, zaczęło mi się to podobać, bo poza tym, że zacząłem zdobywać klientów już tak świadomie, to zacząłem też budować coś, o czym wtedy nie miałem w ogóle pojęcia, czyli zacząłem budować markę osobistą. Zacząłem budować coś, co po czasie trochę mi rozwaliło łeb, bo dostawałem oznaczenia pod postami innych projektantów, grafików, graficzek, yy, które brzmiały hej i oznaczenie mojego profilu. Zobacz, jak ona to zrobiła, co o tym sądzisz? Ja mam takie wytyfy. Ja jestem tą samą osobą, którą jest ta, nie wiem, dziewczyna, czy ten chłopak, czy tam ten projektant, a dostaję jakby takie, nie wiem, taki social proof od innych obcych osób. Ja miałem takie wytyfy, nie? Że to naprawdę idzie nieźle, że jakby ludzie chcą, żebym ja na dany temat się wypowiadał, nie? Jakby to było dla mnie takie mega, mega taki boost, confident boost, nie? Że zacząłem się mega tak pewnie czuć w tym, co robię i że to faktycznie ma jakiś cel. Um, więc TikTok to też był, to była, no ja nie chcę używać takich brzydkich słów, ale maszynka trochę do zdobywania, nadal jest maszynka do zdobywania klientów, jakby, tylko maszynka to jest złe słowo, bo to brzmi tak bardzo pusto, tak bardzo mm, ozięble, tak bardzo trochę nawet bez szacunku do klientów, mam wrażenie, więc nie chciałbym używać tutaj słowa maszynka, ale było to na pewno bardzo dobre działanie marketingowe, które nie dość, że przy, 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 przy mm, sprawiło, że zacząłem mieć więcej i świadomie przede wszystkim klientów, bo może więcej nie, ale świadomie bardziej ich zacząłem pozyskiwać. No w sumie więcej też, no nie będę się oszukiwał, no więcej tych klientów pozyskiwałem dzięki TikTokowi, dzięki, nadal pozyskuję dzięki TikTokowi, ale właśnie ten, to budowanie tej marki osobistej to jest bardzo kluczowe, bo mm, no to jest jakby, jakbyś dwie ścieżki naraz kariery prowadził, nie? Jakby ścieżkę komercyjną, z której żyjesz, z której zdobywasz klientów, z której zdobywasz zlecenia i ścieżkę taką prywatną, trochę duchową, trochę rozwojową, no budujesz markę osobistą, nie? Budujesz markę osobistą po prostu. Koniec. Odcinamy ten temat, lecimy dalej. Więc um, ogólnie, ogólnie tak naprawdę jak patrzę na to z tej perspektywy, to to nie była trudna droga. To nie była trudna droga. Ta droga po prostu wymagała wyjścia ze strefy komfortu. A z wyjściem ze strefy komfortu moim zdaniem jest tak, że jak myślimy o wychodzeniu ze strefy komfortu, to jest nam trudno. Ale jak już uczestniczymy w tym wyjściu ze strefy komfortu, to nie czujemy, żeby to było coś mega trudnego. Więc dla wszystkich młodych projektantów, którzy, którzy słuchają tego podcastu, e, albo może nawet głupie to jest określenie młodych projektantów, bo ja też jestem osobą, e, która ma takie zdanie, że wiek to jest tylko PESEL. Ja mam dwadzieścia cztery lata za dziesięć dni, za, za dwanaście dni, bo jedenastego stycznia obchodzę, a nagrywam to trzydziestego pierwszego grudnia. Zaraz niebawem się zbieram na Sylwka.
Wiek to jest tylko to, co jest w dowodzie, nie? Jakby ja bardziej wierzę w coś takiego jak wiek intelektualny, jak wiek życiowy i znam osoby, które mają lat trzydzieści pięć, a są dużo mniej dojrzałe ode mnie. Znam osoby, które są ode mnie młodsze, a są dużo bardziej dojrzałe ode mnie. Więc yy, to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, na jakim poziomie świadomości funkcjonuje twój mózg, twój umysł, twoje postrzeganie wielu rzeczy. I nieważne, czy ty masz lat dwadzieścia, trzydzieści, a chcesz zacząć z projektowaniem. Ważne jest, jak do tego podejdziesz. A um, wiadomo, każdy z nas ma inne życie, każdy z nas ma inne problemy, z którymi się boryka. Jedna osoba będzie miała lat trzydzieści, będzie po, nie wiem, nieudanym związku i będzie miała y, dwójkę dzieci na utrzymaniu, załóżmy, bo tak może być. Więc ta osoba będzie miała, wiadomo, trudniej niż ten dwudziestolatek. Ale jeśli do tego dobrze podejdzie, podejdzie z taką myślą, że tutaj nie trzeba też się nigdzie śpieszyć, bo to, że mi na przykład wejście na pułap zdobywania stabilnych klientów zajęło trzy lata, gdzie temu się dużo bardziej oddałem, to nie znaczy, że tej osobie starszej, która będzie miała trochę więcej determinacji, będzie motywowało ją to, że ma tą jednak rodzinę na przykład, nie zrobi tego nawet szybciej ode mnie, bo tak będzie na tym zależało, więc nie porównywałbym się w ogóle w tej kwestii, po prostu zacząłbym cokolwiek robić, zacząłbym od budowania tej wiedzy, tej podstawowej wiedzy, bo teraz chcę streścić całe to, co tutaj powiedziałem w tym podcaście. Zacząłbym od budowania tej wiedzy, czyli przeczytania paru książek o projektowaniu, sprawdzenia się w ogóle, jaką grafikę ty chcesz projektować, bo wiesz, można projektować grafikę wektorową, rastrową, plakaty, logo. Mm. Przepraszam najmocniej. Eee, logo, plakaty, nie wiem, identyfikację strony, interfejs aplikacji, okładki płyt. No, projektowania jest naprawdę wiele, ale na początku sprawdź, co ci daje największą frajdę, bo musi ci to dawać frajdę. Nie będziesz robił tego dla pieniędzy, bo jak będziesz robił to dla pieniędzy, to za chwilę przestaniesz to robić, bo nie będziesz tych pieniędzy, pieniędzy z tego zarabiał. Eee, gwarantuję ci to. Jak będziesz robił to dla pieniędzy, to rok czasu maksymalnie, a po roku albo cię to wypali, albo nie będziesz miał chęci do tego, albo po prostu nie będziesz jednak finalnie zarabiał z tego pieniędzy. Więc na początku sprawdź w ogóle, co ci daje z tej grafiki frajdę, następnie zacznij to robić, następnie zacznij zwiększać swoją wiedzę w tym zakresie tego, co robisz, czyli zacznij szukać jakichś nowych technik, inspiracji, inspiruj się innymi projektantami, poznaj ich historię, ich postrzeganie projektowania, czym dla nich jest projektowanie. Następnie buduj swoje portfolio na fejkowych projektach, bo nikt nie potrzebuje mieć potwierdzenia, że ta firma, której, dla której ty zrobiłeś tą okładkę płyty, czy to logo, czy tą stronę, ona naprawdę istnieje. Klient chce zobaczyć, czy ty umiesz to robić. A na fejkowym projekcie możesz to pokazać jak najbardziej. Więc zbuduj portfolio. Następnie szukaj kilku sposobów na zdobycie klientów. Dla jednej osoby to będzie publikowanie prac na Instagramie, co przyznam szczerze, raczej marne ma szanse, więc od razu na miejscu osoby, która byłaby na moim, która chciałaby robić to, co ja, raszowałbym TikToka. Pokazywał siebie na TikToku: cześć, jestem Adam, zajmuję się projektowaniem ilustracji, a to są moje ostatnie projekty. Cześć, jestem Wojtek, zajmuję się projektowaniem płyt, a to są moje ostatnie projekty. Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zaprojektowałbym okładkę dla najnowszego albumu Okiego, który ma wyjść w dwa tysiące dziesiątym roku, chuj. Um, pokazywał to. A gwarantuję każdemu z was, osoby, która to ogląda, że jeśli dacie coś od siebie, to to wam odda. Tyle, po prostu, just do it. Trochę coachowo, wiem, ale uważam, że tak ogólnie, ogólniku, ogólnikując trochę, każdy z tych coachy troszeczkę racji ma. No nie jestem fanem, żeby nie wiadomo jak tryhardować i nie wiadomo po ile godzin dziennie pracować, bo sam pracuję może po pięć godzin maksymalnie, może sześć, a, ale chodzi o to, żeby mądrze pracować, więc work, work, work smart, not hard. I to jest chyba moje ulubione przysłowie w ostatnim czasie. Work hard, y, pff, work smart, pracuj mądrze, a nie ciężko. I tu nie chodzi o to, że chodzi, że masz pracować mądrze, czyli że głową, tylko chodzi o to, że masz zrobić coś, co ktoś robi, to ja tak to rozumiem. Masz robić to, co ktoś robi na przykład przez cztery godziny, ty zrób to w godzinę, ale nie, że się śpiesząc, tylko szukając takich obejść, żeby po prostu zrobić to sprawniej, lepiej nawet, ale szybciej, bo da się. Uważam, że da się, a zwłaszcza w pracy kreatywnej się da. Dokładnie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinku. Mam nadzieję, że był on dla was wartościowy. Mam nadzieję, że nic tutaj w tej kwestii nie pominąłem. Um, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, chcielibyście o czymś więcej posłuchać, coś tutaj niewystarczająco rozwinąłem w tym odcinku, ja to wszystko mówię z głowy, więc jest duża szansa, że o czymś zapomniałem, coś niewystarczająco rozwinąłem. Dajcie znać, a ja chętnie naprawdę nawet poświęcę na jakiś jeden temat cały odcinek, cały jeden post- podcast R G B. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hej i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Pozdrawiam was. Dominik Grocholski, Studio. Peace.